Ale najważniejsze było, że w miarę potrafiła tym autem skręcić. No fakt, że jedno auto przestawiła. Dzień dobry wieczór, ja nazywam się Matt Olech, to jest mój wideoblog. No kurwa, czyj miałby być? I dzisiaj podjąłem się bardzo ciężkiego tematu. Otóż, uwaga, nie ogarniam. Totalnie, jest jedna rzecz, której kompletnie nie ogarniam w życiu, to kobiety chodzące do sklepu. I w momencie, gdy już słyszę,
Jadę na zakupy, kupić ci coś?
no i sobie wtedy myślę, i co, mam chatę wolną przez godzinę, no bo pojechała na zakupy. No ale gdzie? To kobieta pojechała na zakupy. Chata jest wolna przez cały dzień. I zajechała, dziecko zostawiła przy wejściu, powiedziała, że właśnie. Mamo, gdzie byłaś?
<laughs> Parkowałam. A, śmieszne.
Tato jeszcze była mistrzynią parkowania, bo naprawdę ogarniała, co to jest prawo i lewo. Powiedzcie kobiecie, skręć w prawo. To będzie się zastanawiała, w które prawo ma skręcić. <laughs> Faceci, nie wiem, czy wiecie, że są dwa prawa. Jest to prawo i to prawo. Tylko to prawo się różni nazewnictwem. Ale najważniejsze było, że w miarę potrafiła tym autem skręcić. No fakt, że jedno auto przestawiła. Dobra, już bierze to dziecko i idzie na zakupy. Przy każdej możliwej rzeczy zatrzymuje się, dotyka. Cholera ją na to nie stać. Niepotrzebne jest jej to do szczęścia, ale musi stanąć i sprawdzać. Kompletnie nie czaję, może dlatego, że jestem facetem. Jak widzę coś, na co mnie nie stać, to odwracam wzrok, nie patrzę się na to. O Jezu, patrz, jaka fajna lustrzanka Canon 700D. Kupiłbym. Kobieto, puchu marny, musisz się na to gapić, musisz sprawić, żeby wewnątrz cię to tak rozrywało. Drogie panie, totalnie nie ogarniam, co wy w tych sklepach wyprawiacie, jak wy parkujecie, no ale w sumie bez was ten świat, <laughs> oj, to byłoby ciężko. Kto by rodził? Kto by dzieci wychowywał? <laughs> Mamo? Czy jak powiedziałem, że kobiety są od wychowywania dzieci i rodzenia, to podpisałem na siebie wyrok?
Tak.
O kurwa. Kobiety, dla was dedykuję tę koszulkę. I play you and vlog Mateusz. Tłumaczcie sobie to jak chcecie. Dzięki wam serdecznie za uwagę, dobranoc, widzenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.